Cześć, Daszbur. Dziś wyruszamy w teren, by spojrzeć na naturę z dwóch różnych perspektyw – fotografa i myśliwego. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że nasze światy dzieli przepaść. Jeden strzela migawką, drugi nabojem. Ale czy na pewno? Wspólna pasja do przyrody, cierpliwość i szacunek do zwierząt to cechy, które nas łączą.
A ładne światełko.
Dziś pokażemy, że fotograf i myśliwy mogą iść ramię w ramię, dzieląc się wiedzą i doświadczeniem, a ich spojrzenia na naturę wcale się nie wykluczają. Wręcz przeciwnie, mogą się uzupełniać. Wyruszamy razem, by obalić mit, że jesteśmy po przeciwnych stronach. Zapraszamy na nowy film.
No rykowisko może w ogóle być ciekawe, bo jest dużo takich miejsc powycinanych, tak wiesz, gdzie jest po prostu...
Gdzie można wejść i się wbić, nie?
Tak, dokładnie.
Cześć, witam Was, a w zasadzie witamy.
Cześć Marcin.
Dzisiaj wybraliśmy się do lasu po dłuższej nieobecności. Jesteśmy w centrum Wielkopolski, która przywitała nas no, dosyć srogim mrozem.
Bardzo mroźno.
Ile było?
Minus 13, także naprawdę było pięknie, była zwierzyna, był piękny spacer, była herbata.
Minus 13. Efekty naszej pracy no już pewnie niedługo, nie?
Tak, tak, także Marcin w lesie.
Na naszych socjalach, Życie nad kanałem Obry, Marcin w lesie, możecie nas
Także serdecznie Was zapraszamy. Myślę, że będzie Wam się miło oglądało. Także zapraszam na kanał Marcina, Marcin w lesie i Życie nad kanałem Obry. Oglądajcie, róbcie dobrą kawę.
łapki w górę oczywiście, nie?
Tak jest.